Wróciłem! Nareszcie wróciłem! Po tylu latach powracam, aby się zemścić. Zemścić na tych, którzy mi to uczynili. Już śmierć do was nadchodzi. Myśleliście, że możecie się mnie pozbyć i to już będzie koniec? I będziecie żyć w pokoju? Błąd. Ja powróciłem. I teraz się zemszczę. A teraz ukażę wam to, co was spotka. I ja zapanuję nad światem. Tak, ja! Moi słudzy będą mordować tych, którzy staną na mojej drodze do panowania nad światem. Przetrwają jedynie ci, którzy opowiedzą się po mojej stronie. Reszta zostanie bezwzględnie zgładzona. A potęga moich sług jest ogromna. Ci, którzy ją ujrzą, umrą na sam widok ze strachu.
Niestety, nie mam teraz wystarczającej mocy. Potrzebuję ciebie, mój fanie. To twój głos zadecyduje o losach Khorinis. Podejmij właściwą decyzję, jeśli naprawdę jesteś moim fanem. Bo kiedy przyjdzie czas mojej potęgi, zostaniesz nagrodzony lub ukarany i bezwzględnie zgładzony. Bywaj, mój fanie, i pamiętaj o tym, co ci powiedziałem.